Jo, pierdolę. O kurwa. Jaka fajna! Jaka fajna dziewuszka! Ja bym w dupu ciebie jelewała, kurwa. <laughs> O kurwa. Pokazuj cycuszki, kochana, jesteś piękna.
Geju jebany.
Posłuchaj, masz mordę, kurwa, jakby spięcie w inkubatorze było za dzieciaka, kurwa. O czym ty pierdolisz w ogóle?
W internecie, daj na adres, to przyjedziemy.
<laughs> Przyjedziesz, kurwa, na czym? Na hulajnodze, kurwa? Czego ten debil ma majtki na głowie, kurwa, idiota jebany? Bal przebierańców macie, kurwa, macie 18 lat i bal przebierańców robicie, kurwa, debile. Halloween się dawno skończyło, kurwa. Spójrz, jak ty wyglądasz, kurwa.
No jak wyglądam?
No wyglądasz, kurwa, jak zjebany debil, kurwa, spod kontenera na śmieci wyjęty, kurwa, prosto. Odezwał się, kurwa, obcięty od garnka, kurwa, nożyczkami. Ja wiem, jak nazywa się ta po lewo. Wiktoria, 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 Wiktoria.
Ja po lewo czy...
Po lewo. No o, dobrze, zagadka time teraz będzie, słuchajcie. Jeśli po moim lewo, albo inaczej, jeśli ja widzę ją po lewo, to gdzie ona w lustrzanym odbiciu rzeczywiście jest?
W lustrzanym odbiciu?
To ja jestem.
No nie, w odbiciu, czyli jak on widzi mnie.
To ja jestem, prawda? Ja.
Poczekaj, bo ona chce coś powiedzieć, twoja koleżanka.
Nie, dobra, nieważne.
Mów.
Nie no, to jak jest lustrzane odbicie, jak to jest po lewej i to jest tak, o, bo to jest odbicie, to ja też jestem po lewej. To nie jest, że masz odwrotnie, bo wtedy ty byś była po lewej. Czyli chodzi o mnie.
Na filozofię to odhacz sobie, kurwa, na studia na pewno. Ej, nigdy się nie spodziewałem, że blondynka może być bystrzejsza od brunetki, nie? W życiu bym tego nie powiedział. No w sumie, bo ty jesteś...
Która to blondynka? Która to
Nie, bo poczekaj, dobra, bo ty jesteś ciemną blondynką, ciemna blondynka, no to...
Ja.
No to tak jeszcze może być. Sorry.
Szczęść Boże.
Szczęść Boże.
Czy byłeś dzisiaj w kościele?
O, proszę księdza. Kurwa mać. Znaczy, kurczę, przepraszam. Dawno temu w kościele nie byłem i tak czuję, że potrzebuję... Dobra, dobra, wyspowiadam się ze wszystkiego, przysięgam.
Słucham.
Proszę księża, nie wiem, czy mogę dostać za to rozgrzeszenie, ale tak.
Może pan za wszystko.
Dziękuję. Więcej grzechów nie powiem. Znaczy, nie wymieniłem żadnego jeszcze. Zajebałem mamy 50 zł ostatnio, przypierdoliłem za dużo mefedronu, pobiłem starego. Więcej grzechów nie pamiętam, za wszystkie serdecznie żałuję i więcej mefedronu nie walę. Przysięgam.
Dobrze. Twoje grzechy zostaną oczyszczone, jeśli zmówisz cztery razy zdrowaś Mario, a teraz z Bogiem.
Siema, co to za impreza, gdzie mam wpadać, dajcie adres, kurwa, biorę alkohol i się bawimy. Woo!
Czemu tacy ludzie wyglądają jak na streamie? Nasza jakość mikrofalówki.
U was jest trochę mikrofalówka, kurwa, nie ukrywam, taki toster rodem, kurwa, z lat 80. z PRL-u jeszcze, ale ujdzie, ujdzie, widać was, nie najgorzej. Ile was tam jest w ogóle? Halo, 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 halo. Wy jesteście siostrami, czy wy na przykład jesteście jakimiś kryminalistkami, kurwa, okradłyście jakieś, kurwa, harnasie ze sklepu i wsadzili was do ośrodka wspólnie wszystkie razem, czy co? Zostawcie mi we dwie swojego Instagrama. Wyglądacie zaje, obie, obie zostawcie, kurwa, najwyżej się w trójkącie umówimy, jak lubicie. <laughs> <laughs>
Obuź, jak jest nas cztery, to jak obie.
A, no to kurwa w pięciokącie, ale one nie wiem, czy one mają 15 lat w ogóle?
No, już dawno.
A no to kurwa. Ja, słuchajcie, na pewno jestem na tyle wydajny, że wam czterem dam radę. Jeśli nie jesteście zazdrośnicami i lubicie się dzielić, to ja będę dla was odpowiedni. Mogę umówić się z wami czterema. Moglibyśmy się spotkać, ale pod warunkiem, że to będzie kurwa randka w pięciu. <laughs> Odpowiadam coś takiego?
Zawsze, wszędzie.
Zawsze.
Dobra, to będzie orgia. <clears throat> Znaczy randka w pięciu. Randka w pięciu.
Te dwie są zajęte.
A, no to słuchajcie, nie każdy można przesunąć, bądź nie musi się dowiedzieć, słuchajcie. Czy ja nie wyglądam słodko, czy na przykład dla niego nie warto było go przesunąć, dla mnie oczywiście, jego?
Ale ty przypominasz sobie jego z wyglądu.
A jeszcze lepszy jestem, no nie mów, że nie, kurwa.
Nie?
Ej, bez kitu trochę tak, ale masz ładniejszą twarz.
Alka.
A dziękuję, kurwa, kocham cię, naprawdę.
Zęby.
Zęby masz ładniejsze też.
A, zęby, no. Ile masz wzrostu?
1,85 m, jestem wysoki byczek. Kurwa, idziemy z nim na randkę, kurwa.
Właśnie, jeżeli chcesz nas zdobyć na zawsze, to musisz nam każdej kupić bieliznę z Victoria's Secret. Wtedy będziemy twoje.
Materialistka, a ja myślałem, że się pokochaliśmy, kurwa, prawdziwie. A ja myślałem, że to prawdziwa miłość. Po randeczce to omówimy, zależy jak przebieg będzie randki, to przegadamy co. Ok?
Teddy,
No nie, nie. Ciup, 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 papi, ciup, papi. Jezus Maria.
O, 15.
Ile masz lat? Słuchaj, mogę ci coś powiedzieć w sekrecie, ale tylko tak między nami, okej? Mam wrażenie, że gdzieś w snach cię zobaczyłem. Mam do ciebie jedno pytanko, czy ty masz może chłopaka?
Nie mam.
Cholera jasna, widzisz, jak to się bardzo dobrze składa? Skoro nie masz chłopaka, mam do ciebie pytanie, czy ty może byś chciała się ze mną umówić na randkę twojego życia?
Pewnie.
Cholera jasna. A ja już mam pomysł, gdzie mógłbym cię zabrać na naszą pierwszą wymarzoną randkę? Tam na kebaba.
Gdzie?